No tym razem Krzysztof Kasprzak świetnie zaczął, wbił się klinem między dwóch zawodników gospodarzy i nie będzie chciał już tego wypuścić, a tam jeszcze ambitnie Mateusz Tonder przedziera się w walce o drugie miejsce. Zacięta rywalizacja o to, kto będzie na wyjściu z tego wirażu za plecami Kasprzaka. Tonder naprawdę bardzo dzielnie walczy, ale teraz jeszcze zła wiadomość dla Gdańszczan jest taka, że Krzysztof Kasprzak stracił już swoje prowadzenie, a teraz traci swoje drugie miejsce na rzecz Frederika Jakobsena, a więc zaczyna nam pachnieć znów tym, co działo się w wyścigu premierowym. Zawodnik tej klasy, tego pokroju, co Krzysztof Kasprzak, powinien już zmierzać po zwycięstwo. Przez chwilę wydało się, tam Tonder nawet będzie w stanie przejść na drugą pozycję, ale potem te mrzonki szybko prysły i wszystko zakończyło się w jak najgorszy możliwy sposób. Wyścig numer pięć tego spotkania AGRED Malesa Ostrów, Energa Wybrzeże Gdańsk. No i rozpoczął Klint, tym razem bardzo dobrze. Brennan na razie jest na czwartej pozycji, ale próbuje się poprawić. Klint już jednak spada na drugą pozycję, a więc trochę kazus Kasprzaka nam się tutaj powtarza, natomiast jeszcze będzie z pewnością walczył. Na razie Jakobsen. Wygląda na to, że mogą gospodarze stracić pierwsze punkty w tym dzisiejszym meczu, chyba że Klint da się przechytrzyć i właśnie ten moment następuje. Niedopasowani w tej chwili gdzieś tam ci liderzy mieli pierwszą serię startów, by te przełożenia poustawiać, poprawić wszystko, no a kończy się to jak zwykle, można by powiedzieć. Walczyli jak nigdy, przegrali jak zwykle w tym piątym biegu. No, ruszają już do walki świetnie Jakobsen, tam szeroko jadący, napędzający się Holder szuka sobie miejsca, ale proszę, Niels Christian Iversen w tej chwili wychodzi na prowadzenie. Najciekawszy jak do tej pory początek tego biegu, już tam Holder próbuje atakować, był jeszcze naciskany przez Brennana, ale dał radę, a Iversen już stracił swoje miejsce na rzecz Frederika Jakobsena. Na cztery do dwóch w tej chwili jadą zawodnicy gospodarze, ale w takiej małej wojence między Iversenem a Holderem w tej chwili Iversen jest przed Australijczykiem. Publiczność dopinguje. To już chodzi przede wszystkim o ten super prestiż, a nie to, czy rzeczywiście musi za wszelką cenę wygrać Holder z Iversenem. Iversen znów z dwoma punktami, Jakobsen z trzema, Holder z jednym, Brennan na razie bez punktu. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Ruszyli w tej chwili Kasprzak z Klindem i są na podwójnym prowadzeniu, ale tam hen daleko gdzieś szeroko jadący Czugunow próbuje się napędzić. No i chyba już zaczyna być blokowany, ale Czugunow to jest walczak, który jeżeli poczuje zew krwi, potrafi zaszaleć. Teraz Czugunow świetnie ruszył w kierunku krawężnika, ale na razie Klint się broni. Jeszcze Czugunow szuka prędkości, jeszcze Także Jasiński gdzieś tam próbuje poprawić swoją sytuację. To jest paradoks, że w meczu w Gdańsku jechał świetnie przez większość meczu, a w końcówce właśnie w tym ostatnim biegu mu nie wyszło i to zdecydowało o tym, że gdańszczanie jednak przegrali z Wilkami. A teraz szalejący Czugunow. Takiego chcą go właśnie oglądać kibice. Co prawda przez chwilę wyglądało, że Kasprzak go wyprzedzi, ale z kolei on postraszył mocno Nikolaja Klinda, a Nikolaj Klind wreszcie jedzie chyba po wymarzone trzy punkty, natomiast Czugunow przywiezie dwa. Walka Czugunowa z tą koalicją dwóch zawodników. Ostatni bieg spotkania AGRED Malesa Ostrów, Energa Wybrzeże Gdańsk w Wielkopolsce. Ruszył świetnie Holder, ma szansę na pierwszą pozycję. Jakobsen na razie na czwartym miejscu, a tu jeszcze kapitalnie atakuje Tonder. On jednak zostaje już szybko skontrowany, już riposta w wykonaniu Chrisa Holdera. Tam przy krawężniku na czwartym miejscu majaczy postać Fryderyka Jakobsena, który tak dobrze jechał przez większość tego spotkania. Teraz już jakby troszkę taryfa ulgowa. Holder załatwia swoje rachunki z Iversenem, pokonując go w tym biegu. Natomiast brawa dla Tondera, brawa dla niego za walkę. Natomiast Frederik Jakobsen na czwartym miejscu trzy do trzech. Zatem gdańszczanie przegrywają ten mecz pięćdziesiąt siedem do trzydziestu dwóch.